Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z pierwszym sezonem serialu Ahsoka. Po kilku tygodniach męczenia się momentami, naśmiewania się, wyśmiewania się i okazjonalnych całkiem przyjemnych elementów, doszliśmy prawie do samego końca. Mówię prawie, ponieważ dziś będziemy zajmować się ósmym, finałowym odcinkiem i tylko tym, ponieważ w osobnym materiale, który planuję nagrywać jutro, zajmę się omówieniem całości serialu jako serialu, jako elementu całego składowego Mandoversum, w którą stronę to właściwie zmierza, jakie były ewentualne plusy i minusy tego, tych ośmiu odcinków. Natomiast dzisiaj chciałem zająć się tylko i wyłącznie podejściem um, do tego ostatniego odcinka i powiedzmy zobaczyć, jak on zadziała jako podejście do całego sezonu i zamknięcie całego tego właśnie sezonu. I generalnie rzecz ujmując, dyskusje o tym, um, jaki to będzie finał, rozpoczęły się jeszcze zanim tak na właściwie ten serial się pojawił, gdzie już wtedy um, przed jego premierą były zastanawiania, roz, rozwa- zastanawiania się, rozważania się wśród fanów, czy ten serial zamknie się w jednym sezonie, czy zamknie się w dwóch sezonach, czy będzie on pewnego rodzaju preludium, czy prologiem do filmu Dave'a Filoniego em, i wątki będą kontynuowane na dużym ekranie, czy będziemy mieli drugi sezon. No i im bardziej szliśmy w tym sezonie, im bardziej wchodziliśmy w kolejne odcinki, tym bardziej ja przekonywałem się do tego, że no nie ma bata, żebyśmy podomykali wszystkie wątki w odpowiedni sposób do końca tego sezonu i na pewno będzie jakaś kontynuacja. Czy będzie ona w formie filmu czy serialu, nie było wiadome do dzisiaj i tak naprawdę do dzisiaj też nie jest do końca wiadome, bo nie dostaliśmy jeszcze żadnych informacji dotyczących tego, co będzie dalej. Ale Matko Bosko, będzie drugi sezon. Jakby ten dzisiejszy finał nie jest właściwie finałem. Jakby mój chłopski, prosty rozum zakłada, że kiedy mamy pewnego rodzaju zakończenie sezonu, to zamykamy różne rzeczy, kończymy różne rzeczy. Natomiast dzisiejszy odcinek nie jest w żaden sposób zakończeniem, on jest przejściówką, on jest jednym wielki to be continued, który trwa nam przez czterdzieści prawie minut na ekranie. Mamy tak naprawdę dużo, może nie dużo więcej, ale mamy mnóstwo pytań dotyczących tego, co się właściwie stało, dlaczego właściwie się stało i po raz kolejny dostajemy coś, co jest, będzie pewnego rodzaju punktem kolejnym wyjścia do następnych przygód naszych bohaterów ze świata Dave'a Filoniego. I to nie działa dobrze. Generalnie rzecz ujmując, ten odcinek mógłby być spokojnie przedostatnim odcinkiem. To jest pewnego rodzaju przygotowanie do finału, e, co będę starał się w pewien sposób wypunktować podczas dzisiejszej recenzji, ale no jestem, jestem zawiedziony. Tak jak w poprzednim odcinku, czy po poprzednim odcinku czekałem i zastanawiałem się, co zostanie nam wyjaśnione.
No w sumie nic nam nie <laughs> zostało wyjaśnione tak naprawdę. Um, większość zagadek, nawet jeżeli coś zostało pokazane bardziej, to niemal natychmiast się kończyło. Generalnie rzecz ujmując, wydaje mi się, że ten odcinek jako finał nie sprawdza się ani trochę. Jest powiedzmy tak naprawdę zakładką, jest pauzą w oczekiwaniu na to, co dalej dostaniemy, czy to w drugim sezonie serialu Ahsoka, czy to ewentualnie w kolejnym filmie Dave'a Filoniego. I dzisiaj chciałbym podzielić powiedzmy recenzję, czy też wrażenie na trzy bloki, bo tak naprawdę cały ten odcinek możemy podzielić na trzy części, czyli dwie pierwsze sceny spokojniejsze, potem scena długa akcji, a na samym końcu zakończenie, nazwijmy to w ten sposób. I jeżeli chodzi o te sceny początkowe, one są dziwne, bo z jednej strony, biorąc pod uwagę, że ten finał jest bardzo krótki, on ma trzydzieści parę minut powiedzmy samego czasu antenowego, bez napisów, bez wstępu, dostajemy prawie cztero-pięciominutową scenę, jak Morgan dostaje awans na bycie matką sióstr nocy i dostaje fancy mieczyk. I samo w sumie nie ma w tym nic złego, jakby okej, tylko biorąc pod uwagę, jak potem pędzimy i jak potem nie mamy za bardzo czasu na gadanie i na rozwój jakiejś postaci, czy podsumowanie jakichś wątków, um, cała ta scena wydaje się być dosyć długa. No ale nie oszukujmy się, można było się spodziewać, że będzie rewanż między Ahsoką a Morgan z drugiego sezonu Mando, więc no trzeba było jakoś naszą wojowniczkę przygotować. Z drugiej strony mamy z jakiego, jakimś cudem Ezrę budującego sobie miecz świetny. Zakładam, że kryształ Kyber dostał od, od Huyanga. Tam oczywiście mamy kawałek Wikipedii, bo musimy przypomnieć tym, którzy nie oglądali Rebelsów, że Kanan Jarrus był uczniem, był mistrzem Ezry. No i dostajemy ostateczną odpowiedź, dlaczego Ahsoka nie chciała szkolić Sabine. A ponieważ Sabine pod koniec wojny Mandalora została zmieniona w szklaną, powiedzmy, powierzchnię, gdzie nic teoretycznie nie przeżyło. No i Ahsoka bała się, że Sabine, kiedy zacznie się uczyć z tego powodu, przejdzie na, nazwijmy to w uproszczeniu, ciemną stronę mocy. Um, nadal nie, nie kupuję tego, że Sabine umie, znaczy, że miała zostać Jedi, o czym za chwilę. No i cała ta scena jest sielankowa, bo generalnie rzecz ujmując, jakby Thrawn tam czeka, Thrawn tam za chwilę odleci, a my sobie mamy spokojnie Ahsokę, która siedzi sobie, pilnuje sobie naszych e, ludzi wielorybku, e, ludzi krabów, e, chwilę sobie rozmawia. Generalnie cała ta scena, ja rozumiem, po co ona jest, ale ona jest strasznie sielankowa. Nie mamy żadnego poczucia zagrożenia, żadnego tykającego zegara nad nami, że ej, tutaj za chwilę, wiecie, no już koniec sezonu, tutaj musi się coś wydarzyć i tak dalej, co odbija się potem na tym aspekcie akcyjniakowym, który rozpoczyna się za chwilę. Tak więc dwie pierwsze sceny trochę albo zbędne, albo trochę moim zdaniem źle przemyślane. Dobra, sceny akcyjniakowe, czyli powiedzmy od zestrzelenia naszego, czy <laughs> nawet nie zestrzelenia, uszkodzenia tymczasowego statku Ahsoki, który jest chyba najbardziej odpornym statkiem w historii, nawet bardziej niż Sokół Millennium, do powiedzmy odlotu Thrawna z naszej planety. I generalnie rzecz ujmując, Czy ktoś z was, jakby to nie jest nawet złośliwe pytanie, bo ja miałem z tym gigantyczny problem. Czy ktoś z was w ogóle czuł jakąś stawkę? Jakiś ten tykający zegar? To poczucie, że kurde, rzeczywiście nasi bohaterowie są w zagrożeniu, że muszą się z czymś śpieszyć? Bo ja nie za bardzo. Jakby plot armor, który był obecny w tej sekwencji, to, że nasi bohaterowie muszą przeżyć, był dla mnie cały czas tak masakrycznie widoczny, jak i również cała ta akcja, ten pomysł z tym, że musimy e, bronić się jak najdłużej, żeby Ahsoka nie mogła się dostać z ekipą, jest dla mnie od początku nietrafiony, bo skoro już z jakiegoś powodu oko Syjonu musiało zejść do atmosfery, dobra, załóżmy, że Chimera nie ma, powiedzmy, paliwa, nie ma siły, żeby wlecieć ponad atmosferę. Dobra, okej, załóżmy, że tak jest, załóżmy. To dlaczego stoicie przy tej świątyni? Dlaczego, skoro na początku odcinka jest powiedziane, że drogi admirale Thrawnie, zakończyliśmy załadunek, czemu nie wpakować wszystkich żołnierzy, odlecieć gdziekolwiek na polankę i tam czekać? No i Ahsoka nie doskoczy przez te czterdzieści pięćdziesiąt metrów, jakby nie za bardzo rozumiem, nawet jeżeli powiedzmy jest ten stateczek, no to bez przesady łatwiej zestrzelić ten statek niż dawać naszym piechociarzom dostęp. No jest to, jest to dosyć durne, ale potem tak naprawdę rozpoczyna się sekwencja, czy powiedzmy ciąg wydarzeń, który sprawia, że gdybym był fanem Imperium, albo gdybym był głębszym fanem Thrawna, to bym się załamał, bo ja czekałem, ja przez całą tą sekwencję czekałem na jedną rzecz. Jak Thrawn weźmie ten stół, wywali go przez okno i złoży wypowiedzenie i im powie, że on ma to w dupie. Bo poziom niekompetencji połączonej z plot armorem naszych bohaterów jest absurdalny. Fakt tego, że TIE Fightery na początku zostają staranowane przypadkiem i żaden inny TIE Fighter nie może przylecieć, żeby naszych bohaterów, powiedzmy, pokonać. To, że potem szturmowcy oczywiście walczą z naszymi bohaterami, potem powstają jako zombie, no bo muszą być zombiaki, musi być spooky, spooky skeletons. E, jakby, dobra, tam, tam jest wiele rzeczy, które są e, naciągane, które są właśnie takie kreskówkowe, gdzie co z tego, że Thrawn wypada nam super jakimś pomysłem czy planem, skoro i tak kompetencja jego podopiecznych jest żadna. Ale moim absolutnym momentem, gdzie zrobiłem największe X D i gdzie najbardziej zrobiłem sobie facepalma, to jest moment, kiedy Chimera, imperialny niszczyciel, statek, który generalnie rzecz ujmując przylatujący nad jakąś planetę prędzej czy później byłby w stanie zmasakrować całą planetę, miasto po mieście, który leci, niszczy wszelkiego rodzaju opór, zaczyna strzelać do naszych bohaterów z turbolaserów i nic im nie robi. A nasi bohaterowie jeszcze w międzyczasie są w stanie za pomocą mocy otworzyć sobie drzwi na tyle, żeby się dostać do twierdzy.
Kurde, to jest tak przesadzone, to jest tak durne. Ludzie, to są turbo lasery. Generalnie po tej polance, gdzie oni prowadzą ostrzał, powinien zostać żużel, może nawet szkło. Generalnie tam nie powinno nic wyrosnąć przez najbliższe kilka lat. A nasi bohaterowie lawirują między tym, jakby to były malutkie, powiedzmy, jakieś strzały z blastera. To jest... To jest słabe. To jest tak niesamowicie i nie wiem, jakby Ahsoka stwierdza, że musimy zaatakować frontalnie, bo nie ma czasu, no, tak zakładam. Bo gdyby jeszcze ten scenariusz był napisany w ten sposób, że kurde, oni mają potężną siłę ognia, dobra, to spróbujmy gdzieś tam po cichu się przekreślić i tak dalej, i tak dalej. Ezra wie, zna sposób, bo tyle razy próbował się wydostać i tak dalej. To byłoby spoko. Nie, musimy zrobić akcję, musimy front, szturmujemy bramę powiedzmy i tyle. I potem... I, i to, to strasznie odbija się, wiecie, na kim? Na Thrawnie. Generalnie Thrawn, przez poprzednie dwa odcinki nie wiedziałem za bardzo, co o nim sądzić, a bo stwierdziłem, że jeszcze możemy poczekać. Problem jest tylko taki, że pod koniec tego sezonu dla mnie Thrawn jest imperialnym złolem, który jest bardziej elokwentny, ma bogatsze słownictwo, ma troszeczkę więcej takiego dżentelmeńskiego rysu i nic więcej. To jest taki sam imperialny, który zostawia za sobą swoich ludzi. To jest taki sam imperialny, który nie potrafi pokonać naszych e, nieprzyjaciół i którego najlepszym przyjacielem jest fabuła, bo on musi się, powiedzmy, tylko i wyłącznie wydostać. Generalnie rzecz ujmując, Thrawn wydaje mi się wręcz fanatycznie oddany Imperium z tym swoim Long Live Empire, z tym odrzucaniem swoich em, zasobów, jak to nazywa Morganę czy innych ludzi i tak dalej. I nie ma, nie ma w nim jakiejś, wiecie, takiej charyzmy przekonującej do niego. To nie jest taki fajny złol, to nie jest złol, który ma coś do przekazania. Na tym etapie dla mnie Thrawn, ten serialowy, jest po prostu złolem. Jest, jest dupkowatym złolem, który ja wszystko przewidziałem. No jasne, przewidział zestrzelenie TIE Fighterów, przewidział zniszczenie swoich e, żołnierzy. No generalnie rzecz ujmując, który nie jest w stanie wpaść na jakieś pułapki, który nie jest w stanie odlecieć. I generalnie rzecz ujmując, Thrawn traci. Thrawn traci przez ten serial niesamowicie. E, no i tyle. A, no i oczywiście jest jeszcze sekwencja e, Sabine, która... Wystarczy, że Sabinkę trzeba było poddusić e, i od razu poczuła, jak używać mocy. Ale co mnie najbardziej rozwala? Jakby, ja pamiętam, znaczy nie oszukujmy się, wszyscy pamiętamy, jak bardzo niektórzy fani narzekali na to, że Rey tak szybko nauczyła się mocy, że tyle umie i potrafi. Sabine, w momencie, kiedy po raz pierwszy od, od kilku odcinków udaje jej się użyć mocy, żeby przyciągnąć miecz świetlny, co już jest sporym osiągnięciem, Używa swojej mocy, żeby Ezrę wyrzucić kilka, kilkanaście metrów w powietrze. No po prostu, jak to nie jest definicja bycia przekokszonym, to, to jest, to jest niesamowite. Jakby e Sabine, która dzięki mocy przyjaźni nauczyła się używać mocy, jest, ja wiem, że ktoś zaraz napisze, że taki był zamysł George'a Lucasa, że każdy może używać mocy. Okej, ale jest... Jakby to wygląda tak, jakby Sabine nagle w drzewku skilli odblokowała jedną umiejkę i powiedzmy już ją opanowała do perfekcji. Skill zbierała expa przez cały sezon, żeby to zrobić. No generalnie rzecz ujmując, jest to absolutnie śmieszne. Jest jedna rzecz dobra. Pierwsza połowa pojedynku Ahsoki z Morgan jest o dziwo zaskakująco dobrze nakręcona. Znaczy się, mamy dwie użytkowniczki mieczy świetlnych, które, nazwijmy to mieczy świetlnych, które stoją od siebie, zaczynają się naparzać i nie mamy cięcia co dwie sekundy, mamy szeroki plan, nawet coś widać. Oczywiście później to już nie ma znaczenia, bo potem trzeba się bić, naparzać, biegać i tak dalej, ale generalnie rzecz ujmując, ten pierwszy kawałek jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli ktoś lubi zombiaki, no to zombiaki są oczywiście jak najbardziej w porządku. Podoba mi się to, że widzimy Death Trooperów, um, którzy są w wersji nightowej i widzimy, że rzeczywiście pod tym hełmem są zombiaki. Przy czym to nie są ożywione. Death Trooperzy rzeczywiście tak mogli wyglądać, biorąc pod uwagę um, ich origin, jaki poznaliśmy przy okazji Łotreny. Generalnie rzecz ujmując, a cała sekwencja akcji jest... To już nie jest krycie się, to jest kreskówka. To jest, to jest coś, co w kreskówce byłoby przesadzone, ale pasowałoby w pewien sposób do bycia kreskówką. Natomiast w tym przypadku jest to pokaz tego, że najważniejsza jest fabuła, najważniejszy, nawet nie fabuła, przepraszam, jest scenariusz. Nasi bohaterowie mają przeżyć i tyle. I twórcy nie potrafią tak z tego obudować, żebyśmy mieli jakieś poczucie zagrożenia, bo ja przez całą tą sekwencję wiedziałem, że oni i tak przeżyją, że i tak się nic złego nie stanie, że Morgana zginie, że Thrawn się wydostanie. I akcja z turbolaserami jakby szybko pogrzebała, w przeciwieństwie do naszych bohaterów, szybko pogrzebała moje przekonanie do tego, że coś tutaj więcej się może wydarzyć, bo sorry, ale zawiodłem się. Zawiodłem się niesamowicie na tej akcyjniakowym aspekcie tego finału. No dobrze, moi drodzy, i teraz mamy, mamy zakończenie. No i mamy, nazwijmy to, pokaz slajdów w wykonaniu Dave'a Filoniego, jeżeli chodzi o scenariusz, co dzieje się z naszymi poszczególnymi bohaterami. Ahsoka, Sabine i Huyang zostają na, powiedzmy, naszej planecie i organizują sobie życie od nowa. I nikt nie ma za bardzo jakichś, powiedzmy, pretensji, nikt nie ma żadnych za bardzo problemów. Tak miało być i tyle. I to się generalnie wpisuje cały ten, ten, ten słodko-cukierkowo pierdzący aspekt, który ciągnie się nam mniej więcej od momentu, kiedy Ezra został odnaleziony, czyli wszystko jest fajnie, jesteśmy rodziną z Rebelsów, więc nie ma się co przejmować, nie ma jakiegoś takiego obawy, że co będzie dalej z nami. To jest na zasadzie takie, jakby Ahsoka doskonale znała hehe scenarzysta tego serialu i wiedziała, że wszystko będzie git, cacy i tak dalej.
W którą stronę to pójdzie? No zakładam, że oni nie mogą wrócić z tej planety, bo wielorybki, z tego co wiemy, przychodzą um, na tą planetę, żeby umrzeć, więc nie ma powrotu w drugą stronę, więc jedyna nadzieja jest taka, że Ezra namówi Nową Republikę, żeby w jakiś sposób przylecieć po naszą ekipę. No i dalsza część przygód będzie oczywiście na tej planecie. Jeżeli chodzi o naszą planetę, Ivanka Trump, która jest chyba najbardziej olaną postacią w tym serialu, bo generalnie mistrz ją wysłał na walkę, której nie miała szansy wysła, wygrać, e, która sobie teraz odnajdzie nowe życie wśród bandytów, którzy nie wiem za bardzo jak funkcjonują na tym świecie, bo jedyne, na razie jedyne kogo widzieliśmy na tym świecie to bandytów, którzy są bandytami, zakładam, że są bandytami, i pacyfistyczne istoty. I jak oni żyją, jak oni działają społecznie, nie mam bladego pojęcia. Ona, zakładam, przejmie władzę i I będzie sobie Iwanką Trump bandytów. E, Baylan... Baylan idzie. Baylan idzie i oczywiście trafia na posągi. Nikogo jak innego, tylko ojca, syna i córki. E, to czy córka jest chyba uszkodzona, czyli e, trylogia mordia... nie mordiańska, przepraszam, e, no z Clone Warsów. Generalnie całe te personifikacje mocy, czyli coś, czego ja nie znoszę absolutnie. I nie wiem, czy on będzie nowym Jorusem, e, czy on gdzieś tam oszaleje sobie na tej planecie, jak to się będzie łączyło z Ahsoką. Nie mam bladego pojęcia, ale wydaje mi się, że on oraz jego uczennica to są wątki, które trochę na odwal zostały domknięte, szczególnie Ivanka Trump to jest straszny, straszny dla mnie e, spadek jakościowy i najzwyczajniej w świecie jest szkoda. Mamy Thrawna, który okazuje się, że prawdopodobnie, bo jest powiedziane w tym odcinku, że on przybył na tą planetę, on obudził te trzy matki i odbudował swój statek, e, więc zakładam, że w tych wszystkich trumnach leżą martwe albo śpiące siostry nocy i on teraz leci na Dathomir, żeby, nie wiem, odbudować potęgę sióstr nocy, bo tak i to w jakiś sposób ma mu pomóc odbudować Imperium albo działać w ramach Imperium. Nie wiem, ciężko jest to powiedzieć, ale taka jest moja teoria, takie jest moje założenie. No, Thrawn nie budzi mojego jakiegoś szacunku czy zachwytu, o czym mówiłem przed chwilą. No i na sam koniec zostawiamy scenę, która, która jest dowodem na to, że czasami twórcy tego serialu nie mają, nie przejmują się w ogóle jakąś logiką ludzkiego myślenia, tylko tym, żeby na siłę wywołać nam emocje. Bo mamy scenę, gdzie w jakiś sposób Ezra porywa statek imperialny z Chimery. E, to jest w ogóle super, że on przez to mu się udało, brawo kompetencje imperialnych. Przylatuje na statek, gdzie jest Hera, czy generalnie są żołnierze Nowej Republiki i ląduje w hangarze. W hangarze oczywiście żołnierze na niego czekają z bronią. No i co by zrobił każdy z nas? Kto by zrobił z nas normalnie myślący logicznie człowiek? Wyszedłby z rękami na, do góry, mówiąc: jestem Ezra, nie strzelajcie, skontaktujcie mnie z Herą Syndullą, ona mnie zna, mam ważne wiadomości od Ahsoki Tano. Nie!
Ezra, Ezra musi być tajemniczy, musi być dramatyczny, więc wychodzi w pełnej zbroi szturmowca i stoi. I nikt nie zadaje pytań, nikt się nie pyta, kim ty do cholery jasnej jesteś, człowieku, co się wydarzyło, o, o co chodzi, tylko musimy poczekać na ten gest, gdzie chopper podjeżdża i dopiero wtedy my, widzowie, widzimy, jak Ezra zdejmuje hełm i to by jest, się okazuje być Ezra. Kto inny miałby być? Nie budujcie napięcia na czymś, co nie działa. No przecież my... Ech, to jest tak głupie, to znaczy... To ma być jakieś, nie wiem, romantyczne, może nie romantyczne, emocjonalne podsumowanie wątku z Rebelsów. To dajcie możliwość, żeby Ezra przytulił się z Herą. To by bardziej pasowało. Już okej, niech wybiegnie z tego statku ucieszony i przytuli się do Hery. I będzie git, będzie cacy, ale nie! Musimy zrobić niby tajemnicy. No i na samym końcu dostajemy ducha Anakina Skywalkera. Scena, która moim zdaniem jest zbędna, cały ten wątek nie przekonuje mnie w ogóle, że teraz akurat Anakin musiał udzielić jakiejś zagmatwanej lekcji, której do tej pory nie rozumiem. Um, Ahsoce... Nie, nie kupuję tego, jakby, ale super, mamy duszka mocy, spoko. Ciekawe, czy Anakin też pojawił się Luke'owi Skywalkerowi. Ehm, generalnie, żeby cokolwiek mu pokazać, powiedzieć o Exegolu, no nieważne. Generalnie rzecz ujmując, końcówka jest niby emocjonalna, jest pokazem slajdów, ale jest tak naprawdę jednym wielkim będzie kontynuowane. Uuu, zobaczycie, mamy więcej nawiązań do Clone Warsów, przekonamy się, jak to właściwie będzie. Tak więc, moi drodzy, ja, ja wiem, już pewnie niektórzy z was napisali to, rozgrzewają palce, żeby to napisać, że marudzę i narzekam i tak dalej. Owszem, jakby robię to i nie będę się z tym krył, z tego powodu, że ten odcinek jest męczący, jest nijaki, jest, jest jeszcze bardziej niż cały ten sezon, jest, nie wiem, jest, jest produktem, jest czymś, co ma nas doprowadzić, ma nam pokazać niektóre aspekty um, bibliograficzno-lorowe. To nie jest odcinek, w którym ważni są bohaterowie, to nie jest odcinek, w którym istotne jest a, powiedzmy jakieś relacje między bohaterami. Ważne jest to, że musimy domknąć odpowiednie okienka w Wikipedii. No nie działa to, no po prostu nie działa. Generalnie rzecz ujmując, to nie jest finał, to jest, to jest półfinał, to jest przejściówka do drugiego sezonu albo do filmu. Chociaż nie mam do tego pojęcia, jakby ten film miał wyglądać. Generalnie ja jestem zawiedziony. Ja jestem zawiedziony pod względem technicznym, bo znowu są momenty, gdzie ta kopuła strasznie rzuca się w oczy. Pod względem um, powiedzmy jakimś fabularnym, plot armorowym, to, to sekwencja akcji jest przesadzona. No i kończę, moi drodzy. I zaczynam zbierać myśli na jutrzejsze nagranie, gdzie będziemy podsumowywać cały sezon, a bardziej ogólnikowo, bardziej przyszłościowo i tyle. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo zachęcam was do komentowania, jak i również przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!